Mamy poniedziałek, 28 lipca. 6 rano. A byłem, wstałem, już nie mogłem spać. Makarska budzi się do życia. Teraz mamy takie dni trochę 29, 30 stopni. Ma jeszcze dzisiaj trochę tam jakaś burza popadać, ale jakoś to będzie. Kawka zrobiona. Tylko rybacy widzę z rana pracują, a my odpoczywamy. Jeszcze nam zostało 14 dni, bo przyjechaliśmy na 18 dni. Wiadomo, Makarska. No ludzi trochę jest. No ale ja lubię ten klimat. Zawsze coś się dzieje. Super jest. Super. Jeszcze słońce nie wyszło zza gór. Hotel Places. Dalej Baśka Woda, Brela, Promajna. Cenowo ok. Wczoraj byliśmy w restauracji Berlin. Duża plata mięsna na dwie osoby 45 euro. Z synem pojadłem jak cholera, kurczę. Jakościowo świetne, świetne, świetne dania. Baranina, jakieś tam mielone były, żebereczka. No i żona sobie wzięła filet z kurczaka. Jakieś tam do tego fryteczki. Napoje zapłaciliśmy chyba 92 euro. Albo 90.
O. Sport. Jogging, rowerki. Sklepikarze się szykują do otwarcia. Sprząta się. A idziemy tylko do hotelu zobaczyć. Z rana to jest fajnie, bo nie ma ludzi, a tu tak koło 11 już jest pełny tłum, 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 tłum. Ale tak ma być, no ja tak lubię na wakacjach. Zawsze coś się dzieje. O, lawender też polecam. Proszę, ceny tam jakieś. Hamburger 9,50 z fryteczkami. Pasta carbonara. Polecam. Jedliśmy. Tu plażujemy. Zaraz zobaczycie. Niby hotelowa plaża, ale nie ma w Chorwacji prywatnych plaż. Mają leżaki swoje. A turyści nie z hotelu, hotelowi goście też mają tutaj, o, zobaczcie, leżaki takie. No i ludzie, zwykli turyści też mogą między tymi leżakami się ładnie.
Mi się zawsze to podobało. Makarska jak dla mnie wymiata. Widokami, woda czysta, ciepła. W ogóle Makarska dla mnie jest super. No tu jest hotel właśnie, ten Places. Tak jak mówię, jest poniedziałek, 6:10. Zobaczcie, jak pięknie. Jeszcze teraz słońca nie ma. Jak słońce zaświeci, to ta woda jest aż lazurowa. A tutaj jest główne wejście na plażę. Tutaj oczywiście, gdzie my z rodzinką jesteśmy. O. Tak jak mówię, jest 6 rano. Słoneczka jeszcze nie ma. O, tutaj. Tak to wygląda.